Mamy bardzo niewiele metod, dzięki którym możemy dowiedzieć się o istnieniu zapisanych w naszym ciele takich wiecznie aktywnych, wiecznie żywych informacji o trudnych doświadczeniach i chyba jeszcze mniej metod, dzięki którym moglibyśmy skutecznie poradzić sobie z nimi. Uwolnienie od tych zapisanych informacji jest dla nas niezwykle korzystne, ponieważ wiesz, a te zapisy rzutują na nasze życie, no po prostu i coraz bardziej go zniekształcają. Uniemożliwiają, uniemożliwiają przede wszystkim dokonywanie świadomych wyborów i wpędzają w te, w te pętle powtórzeń. Nauczyliśmy się, no bardzo dobrze nauczyliśmy się szukać winnych naszego bólu. Obarczamy tym no, przede wszystkim rodziców, rówieśników, szkołę, pracę, partnerów. Partnerów też mocno. <laughs> Ale dzieci, może nawet wnuki, tak, są temu winne i tak dalej, i tak dalej. Ale w tym życiu nie ma i niemożliwe, by w stu procentach były cieplarniane, bezstresowe warunki. No taki level. Taki level, że są wyzwania. A zatem jedynym sposobem docierania do, do samego siebie sprzed wszystkich traum, które spowodowały u nas te strategie obronne i wpędziły nas w koła powtórzeń, jest przedarcie się do naszych pierwotnych ran, zerwanie tych wszystkich plastrów, pod którymi te rany nie mają szans się zagoić, czyli dotarcie do momentu, kiedy przeżywaliśmy swoje wewnętrzne dramaty i uwolnienie się, i uwolnienie z naszego pola, tak? Wszystkich warstw y, tych negatywnych uczuć, wszystkich poziomów bólu związanych z tymi dramatami. I dopiero wtedy może rozpocząć się proces y, prawdziwego uzdrawiania, prawdziwej transformacji. I ten proces już wcale nie musi być dramatyczny, ponieważ możemy go przeprowadzić na poziomie energetycznym i w pewnym sensie symbolicznym. No to jest ten proces uwalniania, uwalniania kapsuł.